Mnie nie było, ale szkoła i tak dalej. Yy, I nagrywałem przed, przed chwilą właśnie odcinek z Brawl Stars, ale odcinek poszedł do kosza. Dźwięk się nie nagrał, więc muszę jeszcze raz to nagrać. Yy, a miałem teraz nagrywać co innego, ale, ale przy montażu chciałem to, chciałem to zmontować yy, za trzy godziny, yy, czyli u mnie o godzinie dziewiętnastej, o godzinie dwudziestej. Ale spra spra sprawdziłem, czy z dźwiękiem jest wszystko, e, czy, czy z filmem jest wszystko ok. No i okazało się, że nie nagrywał się dźwięk, się dźwięk, więc po prostu wybitnie. To znaczy nie nagrał się. Dobra, gramy. O, a ja pierniczę, film poszedł do kosza. Na szczęście nic się w nim takiego nie, nie zadziało, więc, więc spoko. No i gramy na, na nokauciku Brokiem. Czemu Brokiem? Bo jak, bo jak mogliście zauważyć, mam dziewiątą rangę, a chcę wbić dziesiątą, bo aktualnie będę odkładać na skiny te błyskotki. Nie, no serio. O, dobra, to Piperka wam została. Sorry za jakieś dziwne szelesty, ale ja się tu do filmu przygotowuję drugiego, którego będę nagrywać po tym filmie. Mm. Dobra. Nie mogę nikogo trafić. No. Dobrze. Kto został? Bo. Ło! Wiedziałem, że tu jest, wiedziałem. Dobra, Gale, dawaj. Gale, dawaj. D dawaj, zrobisz to. Dawaj. Kurde, dziadu stary, dawaj. Stary dziadku, dawaj. Nie, co on zrobił? Dawaj. Jest! Jeszcze jeden! Kurde, dawaj. Dasz radę. Gale, yy, czy Gale, wierzę w ciebie. Runda wygrana, koniec meczu. Dziękuję. Dziękuję. No. Są pięć pucharków i wbiję dziesiątą rangę na... Yy, na tym. Yy, o, właśnie fajnie by było pokazać wam Rio.
Oto ja. Nie zmieniłem się w ogóle. Ale mam, ale mam trzynaście lat. Już. Parę dni temu miałem urodziny. Więc możecie mi życzyć wszystkiego najlepszego, a jak nie, o Jezu. A jak nie, no to, no to nie. Kurde, byłem trochę taki żółty przez tą kamerkę. Okej, i na trzech tysiącach wbiję tego Franka. Teraz wbijam na Franka. Potem Mortis, Rosa, Carl, Pam, e, Max i tak dalej, i tak dalej. O, coś tutaj mam? Chyba nie. Coś tam osobiste. Dobra, to nieważne. Knockout, lecimy dalej. O, już się zaczęło, dobra. Dobrze. Mam ulta. Rakiety na łeb. Ja! Masakra! Rzeźnia! Gwiazda gry. Tutaj nabijałem i, i ile? Pięć zabójstw. Za, no i dziesiąta ranga. Czemu tylko dziesięć? Kurde, to jest bez sensu. Bo jak były jeszcze star, star pointy, to było sto. Yy, dobra, fragi mi się nabijają tutaj do pewnej bardzo ważnej rzeczy. Nie, to nie, nie do tego. Tutaj do tej alei i niedługo będę dobijać do mityka. Więc bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. Yy, natomiast yy, nie wiem, czy uda mi się dojść chociaż do legendarnego. Chociaż zostało dziesięć, dziesięć dni, żeby ukończyć całą tą tabelkę. Tabelkę, całą tą tą. Więc no, powinno się udać. Chociaż do, jak, chociaż do jakiegoś legendarnego. A, boli! Boli! Rosa tam jest gdzieś. Wiedziałem! Kurde.
Dobra, nie, nie widzieli mnie. Aaaa! No fajnie, o fajnie. Nic nie zrobiłem. <laughs> Nic nie zrobiłem totalnie w tej rundzie. Co ty myślisz, że ciebie nie widziano? Właśnie cię widziało pół, pół internetu. No jak owocnie, zero zabójstw całe. Kurde, no jakby mitek się trafił na, odcin na odcinku. Było tak, to by było tak dobrze. Mityk, mityk na odcinku. No i... E, dupa. Następne star dropy mam dopiero za, ty, za siedemnaście godzin. Dobra. Dobra. Spróbujemy wbić, wbić dzisiaj. Ym, próbujemy dzisiaj wbić y, całe y, y, trzy tysiące. Brak, bra, brakuje mi jeszcze chyba sto osiemdziesiąt pucharków. E, więc no będzie dosyć ciężko i długo, ale jak będę wygrywać bardzo często, to powinno się udać. Dobra, na bicie ej, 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 osiem bit jest bardzo mocny. Mam chyba gadżet, a nie, nie mam. Ja, ale mam na nim czternastą rangę, więc może być dosyć ciężko coś ugrać, bo to są, bar- to są bardzo wysokie rangi. O kurde! Ten zły gość. Odejdź ode mnie! Odejdź! Nie zbliżaj się! Odejdź! A. Rambo. W ogóle to co sądzicie na temat dramy, yy, na temat dramy ze Stu, Boxdelem i Marcinem Dubielem? Jeżeli będą komentarze, to napiszcie mi w komentarzach, co o tym sądzicie. Bo no, może nagram jakiś osobny filmik z kamerką, znaczy no, może nagram jakiś osobny filmik, gdzie wypowiadam się na ten temat, co ja o tym wszystkim myślę. Yy, no ale, no ale nie wiem, podkreślam może. Jezu, jak oni to wygrają teraz. Ja pierniczę, zaraz sam dostanę. Co? Przy... Kto mnie przyciągnął niby? Frank czy ta... czy Belle?
Ach. Seriously. Seriously, no. Jezu, już tak było dobrze. Dobra, gramy dalej. Nie poddajemy się. To, że y, raz czy dwa przegraliśmy, to nie znaczy, że nie wygramy zaraz. O Jezu. Gadka motywacyjna, co nie? Dobra. Dobrze, leżeć! Aaaa! Ło, jak dostał! Jak dostał tym ultem? Ała, boli! A, masz ty! Niedobra! A! Dobra, wygramy. Wygramy to. Trzeba tylko to mądrze rozegrać. Co ty się chowasz, berbeciu? Dobrze. Yeah. No, gwiazda gry, jak zwykle. Mam, mam jakąś ciekawą misję. O, i może w, w jednym z przyszłych odcinków kupię karnet zadymiarski. Okej, mm, pięć dyszek za z pięcioma klasami i sto, i sto siedemdziesiąt gemów. Tutaj mam jakiś dziwny bug, że sklep mi się od-, otwiera mega długo. Nie wiem, czy ktoś tak ma, ale mi się mega długo sklep otwiera. O, teraz się otworzył wyjątkowo szybko. E, w ogóle to zobaczmy, co jest w sklepie. A, średnio, średnio. Okej. I sto pięć, sto, okej, kosztuje tyle, co karnet zadymiarski z pięcioma klasami. To jest nieopłacalne. Lepiej, serio, lepiej jest kupić ten karnet zadymiarski yy, z pięcioma klasami. Mam coś w poprzednim sezonie do odebrania? Jezu. E, bieda ten, ten yy, poprzedni sezon. Serio, Jezu, pralka mi tam chodzi strasznie głośno, jak ja nienawidzę tej pralki. To chyba nie u nas pralka. Że aż tak głośna, że aż tutaj ją słyszę.
Co jest? Dobra. Walić to. Mam jakąś opętaną pralkę najpierw. Okej. Pierwszy. To jest gdzieś ośmiobitowiec. Au, to boli! Ty pierdzielu ty. Ty wy, wy dwa pierdziele. O, a tego się nie spodziewałem. Nikt się tego nie spodziewał. A! Ja pierdzielę! Ja pierniczę! Cho, ale się przestraszyłem. A! A, no. O Jezu, spadło mi coś. Mydło. Yy. Gwiazda gry, fajnie. Cieszę się bardzo. Yy, pocieszające. To cieszy. Gdzie to jest? Tak, już gram. Yy. Dobra, gramy dalej. Okej, Frank El Primo i Dary. No spoko, powinniśmy to wygrać. Znaczy zależy, jak grają moi teammateci. Jak się naparzają po mordach. Antek z Rosji. A, tam jest ten Frank. Myślałem, że się tu teleportuje. Gdzie z tym ultem? Dobra. Wygrywam to. Co? Nie ma! Co ty sobie myślisz, że kim ty jesteś? Dla mnie nikim. No nie bój się mnie, nic ci przecież nie zrobię. Nic ci nie zrobię.
Zrobisz kluseczki?
Dobra, wygrana. Musiałem się skupić. E, ale dobra, wygrałem z nim. No, musiałem się skupić. Mm, dobrze, jest. No i teraz lecimy po Franka. Witaj. Okej, easy win. No kurde! Kto miał najlepszą akcję, bo nie widziałem. Gwiazda gry, jak zwykle. Podejrzewam, że najlepszą akcję miałem ja. Mm, ale e, nie wiem. Nie wiem szczerze, kto miał najlepszą akcję, nie patrzyłem. Piętna- no nie, jeden, jeden pucharek! No jeden pucharek! Jeden pucharek! Zabrakło mi jednego pucharka, żeby wbić piętnastą rangę na ośmiobicie. A, ale kto tak nie miał, kurde, kto tak nie miał? No, no, no przecież każdy tak miał, w sensie każdy, kto kiedykolwiek grał w Brawl Stars. Jaki, jaki rozgromiony! Są gdzieś, o, wie, no, wiedziałem. Wow, panie Sergiu. Ja, ja, ja zostałem sam z Serge'em, no dzięki. No wyciule, no. Ja, dupcy. Dobra, musimy teraz to wygrać. Teraz i następną grę to wygrać. No, co ty tu robisz, człowieku? Ja ci tu zaraz załatwię pobyt w grobie! A! Zostaw mnie, zostaw mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Nie bij mnie. No i teraz lecimy po Serge'a, tam, tam jest. Jezu, dwoma, dwoma ciosami. Serio nie trafiłem w niego. Czy wy musicie się teleportować? Dobrze. Teraz nie będę gwiazdą gry, na pewno nie, bo za mało, bo za mało osób rozwaliłem. Aha. Fajnie.
O, plus dwadzieścia, za super. Co to jest? Ja go mam znajomych? Jak ja, ja mam kogoś takiego w znajomych? Kiedy ja go dodałem? No to musiało jakoś wyjść przypadkiem, że ja go dodałem. No ja go musiałem jakoś przypadkiem dodać. Mm, dobra. Dalej wbijać na... Dobra, przeganiamy El Primo. Eee... Już lecimy na was! Kurde, seriously. Rachel. No pan P, pan P prawie trafiony został. Dobra, a! Nie. Dobrze, dawaj Colette. Dawaj Colette. Nie no, co ona zrobiła? Nie no, z kim ja gram? Ja gram naprawdę z debilami.